Tak, witam na kanale Moje Małe Podróże. Dziś w poszukiwaniu opuszczonych domków działkowych. Taka zasapana jestem, bo musiałam się trochę przedrzeć przez krzaki. Ale jak widać, pierwszy obiekt jest. No, przedarłam się trochę dalej. Jest tu jakiś garaż. Mały domek działkowy. No myślę, że tu nie spotkam raczej nikogo w takim miejscu, że musiałabym mieć na imię desperacja do potęgi entej, żeby tu chcieć mieszkać. A w środku wygląda tak. Proszę bardzo, dzisiaj jest ładna pogoda. Jest trochę śmieci, jakiś butelek. Pomalutku sobie spróbuję tu wejść. Jeszcze firanki w oknach są. Proszę bardzo. Tak wygląda pierwszy znaleziony domek działkowy. No, a tutaj jest to wejście, którym wchodziłam. U góry jest jakiś stryszek. Taki mini. Trochę pajęczyn. Tak, a obok jest tutaj taki garaż, składzik. Zabudowanie gospodarcze. Tu jeszcze zostało jakieś płytki. No w każdym razie nawet się to jeszcze trzyma. Ile to czasu jest opuszczone, ja nie wiem. O, tutaj jest takie gniazdo nawet dla ptaka, już Wam pokażę. Ale informacje, które mnie tu przywiodły, osoba, która napisała o tym miejscu, powiedziała, że na pewno osiem lat temu, a mamy dwa tysiące dwudziesty czwarty jeszcze, to było już opuszczone. A tak wygląda ten domek z boku. Ja tutaj jeszcze przejdę między krzakami. Jak mówiłam, że to jest między krzakami. I zobaczę, jak wygląda z tyłu. O, no taki ładny, kolorowy. Tu jeszcze takie lepsze spojrzenie na całokształt, proszę bardzo. Niestety tu już nie ma uprawy, mieszkania, imprezowania i tego, co się na działkach ogólnie czyni. Jak widzicie, stoi sobie on pośród takich krzaków, ale jak się wie, gdzie szukać, to można znaleźć. No to co? Idę dalej, spróbuję jeszcze znaleźć coś, bo podobno tu jest tego więcej. Jak tu widzicie teraz, to jest takie resztki płotu są. Tu niedaleko jest główna ulica, więc i samochody słychać, ale nie powiem Wam jaka.
bo nie chciałabym, żeby tutaj dewastatorzy przyjeżdżali. Natomiast chciałabym, żeby to jeszcze chociaż trochę się ostało dla takich eksploratorów, którzy nie demolują i nie kradną. Tu wygląda, że jest jakiś kolejny domek, ale już tu w środku raczej nic nie ma. Przejdę kawałek, tylko muszę ostrożnie, bo teren nierówny i nieuczęszczany, żeby była jasność. Tak, a jeszcze tu podobno jest jakaś pasieka, ale nie wiem, czy uda mi się znaleźć. No w każdym razie to jest drugi obiekt. Nie wiadomo, czy tu jakieś pszczoły w ogóle mieszkają, ale na pewno ta pasieka jest już opuszczona. No i kolejny domek działkowy. Zaraz podejdę tam bliżej, żeby zobaczyć. Tak, i tutaj jest ta pasieka. Chyba ta, chyba o to chodziło. W każdym razie, no, miodu już z tego nie uzyskamy. Ale, no, przyznacie, że robi wrażenie. Jest świetna. No, bardzo mi się podoba. A co do domku, no to tu okna chyba powyrywane są albo miały być wstawione, kto to wie. W każdym razie częściowo się już pewnie zawala. Zaraz tutaj przejdę sobie lekko bokiem. O, i tutaj mieszka piesek. Proszę bardzo. Ale też już nie mieszka, opuścił. Opuszczona buda, można powiedzieć. No i co? No to wchodzę, żeby tu zobaczyć, jak tu wygląda w środku. Powiedzmy, że może nie będę aż tak bardzo wchodzić. Rozwieszone są jakieś ubrania. Możliwe, że jakieś pranie sobie ktoś tu robił. Nie zdążył go już zabrać. Jest też jakiś tam stryszek, na który można było wejść. No ale jeszcze zwróćcie uwagę, jakie są tu ciekawe pufy. Widzieliście takie pufy? No dobrze, to jeszcze jeden rzut na ten dom. Proszę bardzo. Stryszek.
Także tyle zostało z tych działek, z tych domków działkowych, które tu dzisiaj wizytuję, bo uważam, że rok trzeba jakoś zakończyć. Jest kolejny dom, który jest pośród krzaków. No dobrze, to jeszcze tutaj przejdźmy koło budy naszego Azorka. Zobaczmy, jak ten dom wygląda z drugiej strony. No, taki prosty w budowie. Słuchajcie, nie wiem, czy to chyba też jest działkowy, ale jest jeszcze jeden świetny obiekt. Tutaj właśnie w okolicy tych ogródków działkowych. Widzę, że garaż jest otwarty, zaraz tam pewnie zajrzę, a cały jest taki w stylu góralskim. Też oczywiście opuszczony. Dobrze, to teraz wchodzę do środka tego domu. Zaczynam od garażu. Super, patrzcie, jaki hełm tutaj jest. No powiem, rzeczy tutaj dużo nie ma. Klimat został tylko tego miejsca. O, jakiś stary dywan. Takie skrzynki, to już nie ma takich skrzynek. Przecież. Co tutaj mamy takich? W środku nie ma wyposażenia, ale zobaczcie klimat wnętrza tego domku. Taki góralski, jak mówiłam. Zobaczymy dalej. Spróbuję tu chociaż jedną nogę postawić. Delikatnie. Zobaczcie. Fajny taki domek, nie? Działkowy, niby przy ulicy, ale jednak taki klimacik fajny jest. Te okiennice są super. No, nawet takiej dewastacji tu nie ma, jak jeżeli to jest takie już opuszczone tyle lat, to nawet to się nieźle trzyma. I nawet nie ma bardzo dużo śmieci. Tutaj sobie zobaczcie na krokwie jeszcze. Tak. I tu weszłam. O.
No, fajna sprawa, bo oprócz tego garażu, który tam gospodarz tego miejsca miał, to jeszcze ma tutaj fajne takie schowki pod tarasikiem, bo tutaj jest z tyłu taras, ale już po nim nie chodziłam, bo to wiecie, jest wiekowe, nie ma co. Ale pokażę Wam ten taras za chwilę. Tak, przemieściłam się trochę bliżej, żeby Wam pokazać ten domek z drugiej strony. Jest piękny. Naprawdę. Ktoś naprawdę włożył w to dużo pieniędzy i serca. I zostało to porzucone. No prawdopodobnie dlatego, że została droga wybudowana, tak przynajmniej czytałam. No i na tym się kończy żywot. Ostatnie spojrzenie na ten dom. Chciałam Wam tylko powiedzieć, że oddaliłam się od niego dosłownie, nie wiem, może jest tym jakieś cztery metry i popatrzcie, jak go tu w ogóle nie widać. Tak, ostatnie spojrzenie, a ja idę dalej, bo może jeszcze tu coś się w krzakach wyłoni, bo tu było tych domków oczywiście więcej. To nie są wszystkie domki, które tu były, to są te, które przeżyły ten czas. Tu proszę, jakieś słupy jeszcze z ogrodzeń. Tam jeszcze widzę coś było, ale tu już jest jakby mniej ciekawe. To już są tylko ruiny. Zdecydowanie. Który rok był opuszczenia tego, jeżeli uda mi się dowiedzieć, to umieszczę w opisie. Jeżeli nie, no to niestety pozostaniemy w tej niewiedzy. Natomiast pewne jest, że na pewno jakieś osiem lat. Uwaga, popatrzmy. Tu może ktoś miał nawet basen. To chyba z tego domu jeszcze. No, wam powiem. I tak, przemierzając do kolejnych miejscówek, bo zakładam, że tu chyba jeszcze coś będzie jedno, tak mam na mapie, ale zobaczymy. Jeżeli tak, to Wam też pokażę. Jeżeli nie, to później się na wejściu pożegnam z Wami. Ale patrzcie, w jakich krzakach trzeba chodzić. Tu nie ma żadnych ścieżek. Tak, po drodze jeszcze można napotkać jakieś resztki starych szopek. Taką jak tu na przykład. Co zostało jeszcze z tego? No jak widzicie, jest tutaj dużo śmieci w środku. Także nic tu już nie zobaczymy ciekawego. Na dachu blacha. No i taka fajna ławeczka z boku.
Żeby sobie można było usiąść. O. No, fajna rynienka tu jest jeszcze taka. Widzicie? Tu się jeszcze ta rynienka trzyma. No, trochę śmieci. No i tak tyle pozostało z tego budyneczku. Tak, a to to nawet nie wiem, co to jest. Może jest jakiś znawca, który będzie to oglądał i się wypowie, to ja przyjmuję tą wiedzę. No i jak widzicie, cały czas pośród krzaków ścieżek brak. Tak, jestem pewna, że w tych krzakach by się jeszcze nie jedno znalazło, ale już chyba tracę nadzieję, że coś znajdę. I tak uważam, że tych miejsc było bardzo dużo, moim zdaniem, jak na takie długoletnie opuszczenie. A tutaj został jeszcze taki sad, prawdopodobnie. Popatrzcie, tutaj przybliżę. O, taki szpaler. To chyba był jakiś sad kogoś. Tak, niestety ten ostatni obiekt okazał się chyba być czyjąś własnością, więc oczywiście go nie filmuję. A Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia wkrótce na moim kanale.